W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niedziela w oktawie Bożego Narodzenia. Czytamy w Mszaliku. Niedzielę wśród oktawy poświęcamy rozważaniu tajemnicy Bożego Narodzenia. Kościół przyprowadza nas znowu do żłóbka betlejemskiego, abyśmy w ciszy i skupieniu zastanowili się nad głębią dogmatu wcielenia i zrozumieli, jakie z niego praktyczne wnioski możemy wyciągnąć dla życia naszego. Przewodnikiem w tym rozmyślaniu będzie święty Paweł. Dzięki misterium Bożego Narodzenia rozwija się w nas duch dziecięctwa Bożego, duch miłości i ufności, który w nas woła Abba, Ojcze. Bądźmy dziećmi Bożymi na wzór Dzieciątka Jezus. W Ewangelii starzec Symeon odpowiada na to wieczne pytanie, które świat zadaje: kim jest Dzieciątko Boże? Oto ten położony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą.
Znak budzący sprzeciw, gdyż świat oślepiony pychą i żądzą będzie zawsze zwalczał Chrystusa, ale również znak pociechy i radości dla tych, którzy w czystości serca weń uwierzyli. Klękamy w tych dniach przed betlejemskim żłóbkiem, w którym spoczywa Pan nasz Jezus Chrystus, Bóg wcielony. Tajemnica wcielenia to istotowo znaczy, że Syn Boży się wcielił, to znaczy nie przestając być Bogiem, przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Poucza nas katechizm katolicki świętego Piusa X o podstawach chrystologii, to znaczy działu teologii dotyczącego Pana naszego Jezusa Chrystusa. Czego naucza nas trzeci artykuł wyznania wiary, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny? Trzeci artykuł wyznania wiary naucza nas, że Syn Boży za sprawą Ducha Świętego przyjął jako swoje ludzkie ciało i duszę w przeczystym łonie Najświętszej Maryi Panny i że się z niej narodził. Czy Ojciec i Syn mieli także udział w ukształtowaniu ciała i w stworzeniu duszy Jezusa Chrystusa? Tak, wszystkie trzy osoby boskie miały współudział w ukształtowaniu ciała i w stworzeniu duszy Jezusa Chrystusa. Dlaczego więc powiada się krótko, że się począł z Ducha Świętego? Powiada się krótko, że się począł z Ducha Świętego, gdyż wcielenie Syna Bożego jest dziełem dobroci i miłości, a dzieła dobroci i miłości przypisuje się Duchowi Świętemu. Czy stając się człowiekiem, Syn Boży przestał być Bogiem? Nie. Syn Boży stał się człowiekiem, nie przestając być Bogiem. Czy zatem Jezus Chrystus jest jednocześnie Bogiem i człowiekiem? Tak. Wcielony Syn Boży, to znaczy Jezus Chrystus, jest jednocześnie Bogiem i człowiekiem, doskonałym Bogiem i doskonałym człowiekiem.
Czy zatem w Jezusie Chrystusie są dwie natury? Tak, w Jezusie Chrystusie, który jest Bogiem i człowiekiem, są dwie natury, boska i ludzka. Czy w Jezusie Chrystusie są także dwie osoby, boska i ludzka? Nie. Wcielony Syn Boży ma tylko jedną osobę, a mianowicie boską. Czy w Jezusie Chrystusie są dwie wole, czy też jedna wola? W Jezusie Chrystusie są dwie wole, jedna boska i jedna ludzka. Czy Jezus Chrystus posiada wolną wolę? Tak, Jezus Chrystus posiadał wolną wolę, ale nie mógł czynić zła, gdyż zdolność do czynienia zła jest wadą wolności, a nie jej doskonałością. Czy Syn Boży i Syn Maryi są jedną i tą samą osobą? Tak, Syn Boży i Syn Maryi są jedną i tą samą osobą, to znaczy Jezusem Chrystusem, prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Czy Najświętsza Maryja Panna jest Matką Boga? Tak, Najświętsza Maryja Panna jest Matką Boga, gdyż jest Matką Jezusa Chrystusa, który jest prawdziwym Bogiem. W jaki sposób Najświętsza Maryja Panna stała się Matką Jezusa Chrystusa? Najświętsza Maryja Panna stała się Matką Jezusa Chrystusa wyłącznie za sprawą działania Ducha Świętego i Jego mocą. Czy jest prawdą wiary, że Najświętsza Maryja Panna była zawsze dziewicą? Tak, prawdą wiary jest, że Najświętsza Maryja Panna była zawsze dziewicą i dlatego jest nazywana Królową Dziewic. Drodzy wierni, do rzeczywistości najświętszych, do tajemnic katolickiej wiary, do prawd katolickiej wiary należy podchodzić z pokorą, z wiarą, z czystym sercem i z subtelnym umysłem.
Niech będą nam w tym pomocne polskie tradycyjne kolędy, które są wyśpiewanym dogmatem, ukazującym prawdy i tajemnice katolickiej wiary, a równocześnie polskie tradycyjne kolędy są doskonałą szkołą modlitwy, szkołą należytego odniesienia się naszej duszy do tychże prawd i tajemnic katolickiej wiary. Kolędy są szkołą cnót. Śpiewajmy w tych dniach polskie tradycyjne kolędy. Śpiewajmy chętnie, śpiewajmy z serca. Śpiewajmy w naszych domach, śpiewajmy i w naszych duszpasterstwach. Panu Jezusowi śpiewajmy. Kolęda polska, szacowna, szlachetna, subtelna i wesoła, i pełna zadumy nad tajemnicą miłości Bożej do człowieka, która wyraziła się w tajemnicy wcielenia Syna Bożego i tajemnicy Bożego Narodzenia. Skarb polskiej duchowości, skarb polskiej historii, skarb polskiej literatury, skarb polskiej muzyki, polskiej pieśni, skarb polskiej kultury, zrodzony z wiary i z zachwytu tajemnicą wcielenia i do tej tajemnicy prowadzący. Ma Polska najwięcej kolęd na świecie. Tak się dusza polska zachwyciła tajemnicą Narodzenia Pańskiego i wyraziła to rozlicznie, szlachetną strofą i serdeczną nutą. Śpiewajmy w tych dniach polskie, tradycyjne kolędy i klękajmy przed Nowonarodzonym z pokorą, prostotą, z dziecięcą ufnością i miłością. Pan z nieba i z łona Ojca przychodzi. Oto się z Maryi dziś Jezus rodzi. Łaski przynosi temu, kto prosi. Odpuszcza grzechy, daje pociechy. O Panie nasz święty, cud niepojęty.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Obmyj z grzechów łzami, przyjmij serca te skruszone, które Ci składamy. Przyjmij serca te skruszone, które Ci składamy.